Meve dotarła pod mury Gradoboru, miasta znanego z tkanych tam arrasów i kilimów. Już z daleka widać było, że Nilfgaardczycy zaprzęgli tamtejszych rzemieślników do pracy. Na iglicy ratusza powiewała ogromna czarna flaga z wyszytym złotą nicią słońcem. Stojący obok królowej Gascon cmoknął z podziwem.
No, jedno trzeba im przyznać. Mają chłopaki rozmach.
I silną armię.
Wtrącił Reinhard.
Na murach aż gęsto od kuszników. W powietrzu czuć gotowaną smołę. Obawiam się, że tanio skóry nie sprzedadzą.
Cena nie gra roli.
Powiedziała Meve.
Reinhard, Gascon, szykujcie ludzi do ataku.
Żołnierzom nie trzeba było dwa razy powtarzać. Nie mogli się doczekać, aż odbiją miasto i ściągną nilfgaardzki sztandar z iglicy.
Miasto jest nasze, pani! Zwycięstwo!
Bitwa o Gradobor była trudna, ale nie aż tak trudna, jak się obawiano. W krytycznym momencie Nilfgaardczykom zadano cios w plecy. Mieszczanie, skrzyknięci przez kupieckie gildie, zdołali obezwładnić żołnierzy pilnujących bram i otworzyli je przed Lyryjczykami.
Do ataku!
Nim ustały walki, Meve pojechała do ratusza i własnym mieczem przecięła liny, na których wciągnięto nilfgaardzki sztandar. Złote słońce raz na zawsze zniknęło z nieba nad Gradoborem. Niedługo potem Meve spotkała się z kupcami, którzy porwali mieszczan do walki.
Uratowaliście dziś życie dziesiątkom, może nawet setkom moich żołnierzy.
Powiedziała królowa.
Dziękuję wam za to. I jeśli mogę jakoś się odwdzięczyć, nie pozostanę wam dłużna.
Kupcy spojrzeli po sobie porozumiewawczo. Jeden z nich, folusznik o sumiastych wąsach, zgiął się w ukłonie, po czym powiedział.
Pani, najeźdźcy wprowadzili tu z pogwałceniem praw swoje porządki. Wymogli, byśmy dopuścili do członkostwa w gildiach i Radzie Miejskiej nie ludzi. Nie dziwota. Wiadomo, że te zdradzieckie karły od początku stały po ich stronie. W każdym razie chcemy, żebyś cofnęła nilfgaardzkie reformy. Nie ludzie muszą wiedzieć, gdzie ich miejsce.
Zapadła niezręczna cisza. Wszyscy zwrócili oczy ku królowej, czekając na jej decyzję.
Zgadzam się. Nie ludzie muszą wiedzieć, gdzie ich miejsce.
Powiedziała królowa.
Zatem słuchajcie uważnie. Wszyscy moi poddani są równi. Nieważne, elf, niziołek czy człowiek.
Pani sama powiedziałaś, że gdyby nie my,
Zginęliby moi ludzie, zgadza się. A także krasnoludy z Mahakamu, które udzieliły mi pomocy, kiedy nikt nie wierzył w moje zwycięstwo.
Kupcy zaczęli protestować, ale Meve uciszyła ich zdecydowanym gestem. Jeszcze tego samego dnia opuściła miasto. Oburzył ją szowinizm tamtejszych kupców, którzy uzmysłowili jej, że znienawidzeni najeźdźcy mieli czasem rację. Lyryjczycy rozbili obozowisko. Meve siedziała przy ognisku sama. Widząc jej zaciętą minę, oficerowie i doradcy trzymali się na dystans. Tylko Gabor przysiadł się na chwilę.
Wiesz, pomyślałem sobie niedawno, że chyba mi odbiło. Porzucić dom, klan, rodzinę dla ludzkiej królowej? Po cholerę! Ale dzisiaj pokazałaś, że było warto.
Gabor wstał i wrócił do kantyny. Gdyby poczekał jeszcze chwilę, zobaczyłby, że Meve się uśmiecha.